O, witajcie na live'ie. Let's go win. Wersja jeden szesnaście pięć. Unblock. No. To dla was, widzowie. Uda mi się. Udało mi się, widzowie. No scamming.
Możemy grać?
Jak do Minecrafta.
Nie, możemy grać.
No i widzowie, to dla was. To będzie dla was znowu, widzowie. No, nie zawsze się udaje. Gdzie mam? Nie, spadło mi wiaderko wody. Tu będę chować jak to do E T U. Finia. Ty. Świnia. Tu jest pełno modów. Widzicie na górze jaka krowa? To są dwie krowy w jednym. Popatrzcie się. Tu się popatrzcie. Udostępniam wam lan. E, widz, pyk, pyk. I dzień od razu zrobię.
A A A A A A U A I
Chodź. Lecimy.
P T L E P R
Nie.
U U U U U
Może bydłący sobie zagramy.
P P P R U B B U T T.
O kurna. Pietka. Eee, mi rosła. Dobra, chyba to nie craftingu muszę zrobić. Wiadro wody by zrobił.
Czemu nie mogę broni wziąć?
Trafił sobie. Nie no. O! Muszę na to kliknąć perfekto. Postawiłem! Dobra. Jeszcze teraz na niego kliknąć. Nie trafiłem. Ale ja zrobię e, tą e, łódkę. Eh. Kurde no. Czaki. To naprawdę coś takie trudnie. O, było! Ale
Mnie ta ryba obchodzi.
to mi samo znika, serio.
Sykes.
No cóż, nie będzie oczywiście doda.
Sykes.
<coughs> Wolicie, Garry's...
Sykes, Sykes.
Ten cudowny mod do niszczenia drzew tu jest.
Sykes.
Ej. O nie! Village czy trafi byłoby spoczko. Niż bym arbuza zjadł. Kurczak.
Owca. Nie. A wiecie co?
Jej.
Bedy.
B.
O nie! Wam coś pokażę. Set. Wait, tak. Set.
Tak.
<laughs> Hmm. Hmm. Oczywiście nie będę oszukiwać. Ja jeszcze wpiszę sześćset. Tak, tak. Eee, Minecraft. Mm. No. I żelazny grafik. I to sobie zostawię.
Ostatnie dwadzieścia minut. Słyszysz? Ej, wiesz, pół do, pół do trzeciej wy, wyłączamy.
Ja się cykam tego! Ja się cykam!
Ej, pół do trzeciej.
No. Robię na razie live'a na YouTube.
I... A
Kurde. Noc się robi.
ten kurz.
O, się zrobił dzień.
No super, no. Patrz, tu masz bułeczki. Piu, piu, piu. A tu masz co? Tu masz super.
Gram w bedy.
Co?
Jest! Udało mi się! Ju! Ju.
Pierwsze co to tak sobie zrobił Watera. Tak to ja umiem. I teraz zrobię na tą wieżę.
Cykam ty gównawa!
Dobra, zagramy sobie w Bed Warsy. Ojcz! Wywaliło mnie! A widzowie, bardzo was przepraszam. A w takim razie sobie zagramy na jeden osiem osiem, bo Coxcraft mnie w takim razie pobanował. Zagramy na jeden osiem osiem. Zobaczę, jak tam na live'ie. Ile widzów?
Co to?
Walnij suba, mordo.
Walcijcie suby!
Susu subskrypcję.
Walajcie suby! Elo!
Cicho! Tu, a tu mi już zadziała pewnie. To, to są yy, yy, te e, Bedwars to jest ten sam serwer Coxcraft, no.
Saj.
Mm, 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 mm. Dream, dream, no.
T, P, P, D, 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 D.
Dream, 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 dream. Do kompasie musisz myśleć, że szybciej włączy. <coughs> Dream, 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 dream. Dream, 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 dream. Dream, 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 Win, win, win. Assassinek. Co to? A, Squid Game. Jesteśmy na głowie lalki. A sobie polecę na głowę ochroniarza. No, to na maskę ochroniarza. Jakby w masce emeraldy. Kozak by było. Dobra, na diaksy jednak. Na trójkącik. Najpierw pójdziemy, a nie do niebieskiego, pokażę mu litości. Może zielony nas zaatakować. Nie mam. Kami. No. Dechy. A szybko. Może kiedyś jakiegoś teksturpaka włączę. Może kiedyś też tak się budujemy na diaksy. Dlaczego nie zostałem tutaj tak, że jak zginąć? Lepszy sword. Aha, dobra, subcia. Czy serio? Myślę, że ja się na to nabiorę. A, na to się niby, że nabiorę. Okej, subcia. Złota nie dostał.
Trafiłem dwa. F NAF trójka?
Serio, gościu.
Nie, ja się boję F NAF trójki.
Gościu. No. Rozwalił.